Na rynku cały czas staramy się znajdować nowe przewagi. I moim zdaniem jedną z takich przewag może być też struktura firmy, w którą inwestujesz. I jedną z takich struktur jest właśnie holding. No, spójrzmy na przykład na naszego ulubionego Buffetta. Berkshire Hathaway, czyli firma, na której e, zarobił grube, grube miliardy, jest właśnie holdingiem. I nawet mimo to, że sam Buffett powiedział, że kiedy kupował pierwotnie swoje pierwsze udziały w Berkshire, no to nigdy nie wyobrażał sobie, że rozrośnie się właśnie do holdingu. Ale ostatecznie to to dało mu elastyczność i możliwość na dywersyfikację, zabawy z finansowaniem swojej działalności i kolejnych działalności, inwestowanie w biznesy innych ludzi. Czyli czym właściwie jest holding? No holding jest właściwie strukturą, która zawiera w sobie różne biznesy i często powiązane, te biznesy są powiązane niszami. Zazwyczaj są to trzy cztery różne nisze, ale te nisze mogą być całkowicie od siebie różne, mogą być też jakoś ze sobą połączone. Co właściwie daje nam struktura holdingu? Po pierwsze, jak wspomniałem, jest to elastyczność, dlatego że w porównaniu na przykład z funduszem inwestycyjnym, no to taki fundusz, jeżeli ty jako menadżer bierzesz sobie pieniądze inwestorów indywidualnych i mówisz, dobra, to ja wam teraz tymi pieniędzmi będę obracał, no to ty de facto odpowiadasz wynikami właśnie przed tymi ludźmi. Więc inwestujesz trochę w to, w co musisz, w co tym ludziom będzie się podobać, a niekoniecznie to, co ty myślisz, że zarobi najwięcej. W holdingu tak za bardzo to nie działa. Po drugie, większość holdingów prowadzony jest przez jakąś rodzinę, czy na przykład przez jednego takiego silnego inwestora. Historycznie też patrząc, firmy, które prowadzone są przez założycieli czy rodzinę założycieli, radzą sobie historycznie lepiej, no głównie dlatego, że po pierwsze na przykład twoje nazwisko jest powiązane z tą marką, czy w ogóle twoje nazwisko jest w nazwie firmy, ale też po drugie to, że kiedy prowadzisz tę firmę, no to bierzesz też pod uwagę to, że nie tylko przyszłość akcjonariuszy, ale też przyszłość twoja, twoich dzieci i ich dzieci jest z twoimi wynikami powiązana. Stąd też historycznie wyniki takich firm są po prostu lepsze od innych. Do tego wspomniałem też o lepszych możliwościach finansowania i rozumiem przez to to, że na przykład mając w holdingu biznesy A B C, możemy wziąć na przykład trochę kasy z biznesu A, który jest najstarszy i przynosi nam najwięcej gotówki, i przerzucić go w nowy biznes D i fundować sobie de facto działalność biznesu D pieniędzmi z, z tej niszy A. To, co nam to daje, to to, że nie musimy zaciągać żadnych nowych zobowiązań, żadnego nowego długu i obracamy tylko gotówką, którą sami sobie produkujemy.
Więc to jest, więc to jest bardzo duży plus, dlatego że zdejmuje po prostu duże ryzyko związane z zaciąganiem nowego długu, bo tej gotówki jest po prostu więcej. I tutaj pojawiają się też dwa ryzyka, dlatego że, tak jak wspomniałem, większość tych biznesów, w Europie jest to sześćdziesiąt procent biznesów jest prowadzone przez rodziny. I tak samo w holdingach, które są prowadzone przez rodziny, czy jednego takiego inwestora. Niedawno też na kanale wspominałem o jednej, jednym takim holdingu w Mongolii. Bardzo dużym ryzykiem jest tak zwany key man risk, czyli to, że de facto inwestujemy nie tylko w holding, ale też w osoby, czy osobę, która go prowadzi. Dlatego, że mimo, mimo nawet szczerych chęci, jeżeli ty prowadzisz wielopokoleniowy biznes, no to możesz się wyłożyć. No i wtedy razem z twoją przyszłością w dół lecą też inwestycje innych ludzi. Więc zawsze trzeba pamiętać, że szczególnie przy holdingach, które są tak mocno związane z tym zarządem i z tym, kto tam właściwie zasiada, bardzo, ale to bardzo mocno trzeba obserwować, kim jest ta osoba, co ich motywuje, czego mogą chcieć. I przykładowo jest teza, która pojawiała się już na kanale i na Instagramie niejednokrotnie, czyli związana z Paramount. I tam jedną z głównych osób, która była jednocześnie największym ryzykiem, była Shari Redstone, która miała pod sobą zdecydowaną większość głosów w firmie, która kontroluje Paramount. I tak samo właśnie o tym wtedy mówiłem. Drugim ryzykiem natomiast jest to, że jeżeli holding już jest notowany publicznie na giełdzie, no to tylko jakaś niewielka część jego udziałów jest notowana. Więc jeżeli obracasz milionami dolarów, no to raczej może to być dla Ciebie problem. Zakładam, że raczej nie. Więc drugim problemem, jaki może być, no to to, że no właśnie, całą moc decyzyjną mają, ma zarząd, ma ta rodzina, która ten holding prowadzi, więc trzeba mieć to z tyłu głowy, że jeżeli jest to dureń, no to wtedy nasze inwestycje mogą pójść w dół. Natomiast chciałbym jeszcze przyjrzeć się ogólnie, jak wyglądają takie po-, większe, popularniejsze holdingi i czego możemy się z nich nauczyć. Moim zdaniem świetnym przykładem jest tutaj Constellation Software, czyli firma, która inwestuje, znaczy, czyli właśnie holding, który zbiera i inwestuje w bardzo niszowe firmy software'owe, które obsługują jakieś bardzo wąskie właśnie nisze, specjalizacje. I przyniosły one dwa razy lepsze zwroty niż takie Berkshire Hathaway na przykład. I ogólnie na necie już jest masa materiałów na ten temat i też wywiadów właśnie z założycielem Constellation Software. Natomiast myślę, że To, jaka jest tutaj lekcja, to właśnie ta specjalizacja i ciągłe obracanie gotówką i właśnie bardzo konserwatywne prowadzenie tej firmy, jeżeli chodzi na przykład o zobowiązania. Jeszcze chciałem tutaj wspomnieć o dwóch holdingach, czyli o grupie Balor, czyli firmie, która tak mocno zaczęła się dywersyfikować, że przyniosła tylko siedemdziesiąt kilka procent na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, znaczy no dwudziestu czterech lat. W każdym razie jest to nieduży wynik w porównaniu z rynkiem, który wypracował trzysta sześćdziesiąt procent zwrotu, więc trzeba też uważać na przesadną dywersyfikację, szczególnie jeżeli te firmy są rozdzielone i nie zachodzą między nimi żadne synergie. Po drugie, fajnym przykładem jest też holding A B z, ze Szwecji. Jest to właściwie największa w ogóle szwedzka firma notowana właśnie na tym lokalnym rynku, dlatego że ona już jest takich rozmiarów, że nie tylko, nie tylko sam rynek, jeżeli cokolwiek się stanie na rynku, no to i ona cierpi, no to jeżeli i ona cierpi, to cały rynek też może za nią polecieć. Więc trzeba też uważać na skalę tej działalności, stąd raczej sugerowałbym rozglądanie się za takimi niszowymi, niewielkimi, wycenianymi na dolne kilkanaście, może dolne kilkadziesiąt milionów dolarów, a nie takie molochy. Więc na to też bym uważał. Natomiast sama struktura holdingu myślę, że jest też bardzo ciekawą inspiracją do tego, jak można podejść do swojego życia i w ogóle właśnie do siebie jako człowieka, który gdzieś tam tymi pieniędzmi zarządza, czyli właśnie skupienie na gotówce, ale też dywersyfikacja siebie, czyli na przykład źródeł dochodu, czyli na przykład możesz mieć, nie wiem, jedną, na przykład taki tak zwany side hustle, na którym zarabiasz po godzinach, możesz mieć swoją pracę, możesz mieć swoje inwestycje i to są na przykład trzy nisze, w których się rozwijasz i fundować na przykład właśnie w takiej strukturze, jeżeli na więcej zarabiasz na swojej pracy, to fundować częścią tych środków właśnie swoją tą poboczną działalność, może właśnie tą działalność inwestycyjną i cały czas właśnie się rozwijać, a może w pewnym momencie więcej będziesz zarabiać na tej swojej pobocznej działalności niż na tej etatowej pracy i cały czas to po prostu rozwijać, uważać, żeby się nie zadłużać. No i właśnie, tak jak wspomniałem, na przykład przesadnie się nie dywersyfikować, tylko, tylko skupiać się na tym, na czym jest się dobrym. I cały czas mając gdzieś tam z tyłu głowy, że jest to gra długoterminowa. I sam na przykład podchodzę tak do swoich źródeł dochodu, czy po prostu organizacji trochę swojego czasu i podejścia do niektórych rzeczy, że troszkę jestem takim holdingiem, który może też gdzieś tam kiedyś komuś przekażę. Natomiast Ciebie zachęcam do przekazania mi suba na tym kanale. Wpadaj również na Instagrama, gdzie podaję różne konkretne tezy inwestycyjne, pomysły, inspiracje dla Ciebie i dla innych inwestorów. A widzimy się już w przyszłym tygodniu. Tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.